No to kamera se może stać, a my się możemy działać we dwójkę.
Ona mnie pokuje.
A, pokuje cię. Zobacz, jak wody się napiła, jak wywierciłem dziurki trzy. To zobacz, z dwadzieścia centymetrów jest korzeń mokry.
Mhm. Nie da się jej naprostować?
A tak by nie byłoby lepiej, jakby tak stała?
A puść. Przecież jak się ubierzesz, to sobie zrób coś tam ulepszy. Moją, słuchajcie, inspiracją w tym roku jest choinka, która posiada takie kokardki.
Tego.
Ona ma, słuchajcie, róże, które też zakupiłam. Dodatkowo widziałam fajnie, jak ktoś też dał jarzębinę. Tu mam jeszcze inne pełno różnych gałązek. Wszystko zakupione na Allegro. I dziewczyny robiły sobie kokardki z wstążek. A ja po prostu kupiłam, będą takie. Także do dzieła. Będzie w tym roku czerwona w róże. Zobaczcie, jakie ładne jarzębinki. Właśnie chciałam, żeby jak ktoś była, że one są w czym?
W szronie.
W szronie. No i choineczka, słuchajcie, ubrana. Powiem wam, że nie wiem, czy to jest wina, chociaż ja uwielbiam białe światło, ale nie wiem, czy pod te róże. Mi się osobiście ona podoba w takiej formie, jakoś niż jak się pali. Ale no, zamysł był, jest zrealizowany. Nawet Kamilowi bardzo się podobało, żeby to było w ten sposób. Są takie jarzębinki, a przyprószone jakby śniegiem, różyczki, kokardki i czubeczek. No i tutaj to na giełdzie kupiłam, wtedy jak byłam. No i tutaj Kamilo podawała mu przed chwilą, poukładał prezenty, czekają już.
Kamil wypatrzył już swój i mówi, ja też chcę już dostać. A ja mówię, nie ma, najpierw trzeba. Zawsze mnie rodzice uczyli tak, że jak się zje wigilijną kolację ładnie, to wtedy można było zjeść, a czy zjeść, otworzyć prezenty. Także mamy choineczkę. Pięknie. Beniaminek wylądował na samym końcu. Wchodzi pan do muzeum. W tym roku mamy jeszcze większą. To chyba nie będziemy wieszać.
No bo
A może na drzwiach powiesimy? O!
kupiłem tą większą, myślałem, że ona pójdzie tam, a chce tamtą mniejszą. Gdzie na drzwiach? I love you.
Nie uwierzycie, byłam przekonana. No, ja to na luzie zamówiłam, bo ja się farbowałam, wam mówiłam w niedzielę przed świętami. Nawet wam mówiłam we vlogu, że zdążyłam tylko połowę głowy przefarbować, to jest spodu, nie? Ale to bez stresu, przy długich włosach tak się nie wrzuca włosów, zwłaszcza jak są spuszczone. No i to mi tam pokazywał sprzedawca, że mi tam wyśle po świętach, przed Sylwestrem. Ja jadę jakoś przed Sylwestrem do fryzjera, chcę pociąć końcówki, więc mówię idealnie. A tu słuchajcie, przyszło Wigilię. Co prawda już nie będę się farbowała. Sobie też po Wigilii. Ale pokażę Wam, jak tu są nowe osoby, co ja używam. I to kosztuje w ogóle pięć dych. Wygląda tak. Czy tutaj jest to na łagodny szampon koloryzujący. Jest to produkt bez amoniaku i wody utlenionej. Składniki aktywne są pozyskiwane z roślin, a naturalna reakcja ziół powoduje, że włosy stają się ciemne i gęste. Szampon koloryzujący jest łagodny i bezpieczny. No, poczytajcie sobie, znajdziecie na Allegro. Eee, ale spoko. Naprawdę dziesięć minut. Tu niby piszę pięć, ale ja trzymam dziesięć minut, bo od pięciu można już tam, wiecie, intensywność sobie ustawiać farby. Trzymam dziesięć, żeby była taka po prostu czarna. No.